Siema, ja jestem Łukasz, witajcie na kanale HaveFun. Witajcie w kolejnym odcinku. Na wstępie chcę Wam wszystkim podziękować za wszystkie subskrypcje, lajki i komentarze. To dzięki Wam, dzięki Tobie ten kanał się rozwija i naprawdę Wam za to bardzo, bardzo dziękuję. Jeśli oglądasz moje filmy i Ci się podobają, a nie subskrybujesz, to kliknij z dzwoneczkiem, będziesz zawsze na bieżąco. No to przechodzimy do materiału. Czy kiedykolwiek marzyłeś, żeby zostać wielkim artystą, żeby występować przed tłumami, przed publicznością na wielkich stadionach i na przykład grać na gitarze? Hmm, ja tak, tak marzyłem. Nawet e, uczyłem się kiedyś grać na gitarze takiej klasycznej, na elektrycznej nigdy nie miałem okazji. Występować raczej tak średnio, e, bym powiedział, lubię. Przed wielką publicznością jakoś tak, no powiedzmy, że się stresuję. Tak wiem, dziwne, że gadam to do Was w tym momencie, do dosyć dużej publiczności, no ale jednak to trochę coś innego. No a do czego zmierzam? Ano do tego, że konsola PlayStation pięć, którą wielu z Was ma, czy też P S cztery w tym wypadku, pozwala doświadczyć coś w podobie bycia gwiazdą, bycia bestią sceniczną, a mianowicie mówiąc, możecie zostać gitarzystą naprawdę świetnego zespołu. Kiedyś się zastanawiałem, czy na PlayStation pięć są jakieś akcesoria gamingowe, tak jak to było w przypadku P S trzy czy P S cztery. No w przypadku P S trzy to było tego dosyć sporo. No i macie rację, P S pięć nie ma takich akcesoriów, ale dzięki temu, że mamy wsteczną kompatybilność, możemy uruchomić gierki z PlayStation cztery i to też takie, które zawierają jakieś gadżety, tak jak na przykład taką gitarę, którą Wam przed chwilą pokazałem i za chwilkę też ją pokażę jeszcze bliżej. Guitar Hero Live to konkretnie gierka na dzisiaj. Kupiłem w sumie ten zestaw bardzo dawno temu, bo prawie dwa lata temu, ale nie, jakoś nie było okazji, żeby Wam e, pokazać. To nawet chyba w zakupowo nie pojawiła się ta gitara, jeżeli dobrze pamiętam, więc to jest dzisiaj ten dzień, w którym Wam pokażę, jak to wszystko funkcjonuje, jak to działa. W zestawie kupiłem gitarę, grę oraz, co ważne, taki adapter do tej gitary. Jeżeli macie gdzieś fajną okazję do kupienia gitarki, ale bez tego adaptera, to nie bierzcie, bo potem problem jest z tym adapterem. I co? W zestawie jest oczywiście płytka. Płytka jest już w napędzie w konsoli, więc tam pudełko jest w tym momencie puste. No i tutaj mamy dosyć znane utwory, w których możemy uczestniczyć. Możemy wziąć gitarę i zagrać razem z wokalistą na wielkiej scenie przed publicznością. Tak w przenośni oczywiście, ale jeżeli założycie sobie dobre słuchawki albo fajny soundbar, który daje efekt koncertu, no to jest czad. A tutaj mamy piosenki, utwory takich wokalistów czy zespołów jak Queen, Katy Perry czy Linkin Park na przykład. Oczywiście na początku są to utwory e, Jakieś tam pojedyncze, a z czasem odblokowujemy te kolejne i kolejne. No to co, przyjrzymy się może gitarce, jak ona wygląda konkretnie. Tak jak już mówiłem, jest też taki adapter Guitar Hero dedykowany do właśnie konsol. Tutaj w tym wypadku nie wiem, czy się wyostrzy, czy zobaczycie PlayStation cztery, ale P S pięć ma kompatybilność, więc nie ma tutaj żadnego problemu. Ta gierka w ogóle wyszła na PlayStation trzy nawet, na P S cztery, na inne konsole również, więc dostępność tej gry jest dosyć dobra. Premiera była w dwa tysiące piętnastym roku, czyli no w sumie już dawno temu, ale też nie tak bardzo. Dobra, koniec gadania, przechodzimy do konkretów. Tak na pierwszy rzut oka gitara przypomina całkiem dobrze oryginał, w sensie oryginał, jakąś gitarę elektryczną. Tutaj mamy Hero Power, przycisk, który możemy naciskać podczas grania i wtedy aktywujemy taką specjalną moc. Wajcha używana tak jak to w gitarach elektrycznych. Tutaj te pokrętła są po prostu włącznikiem tej gitarki. Jak widzicie, się właśnie włączyła. Przycisk funkcyjny, no i jakby to robi nam tutaj za struny. Machając góra-dół, po prostu wiosłujemy i gramy na tej gitarze. Oraz przyciski na gryfie. Mamy dwa rzędy w tym wypadku. Być może kojarzycie gitary z poprzednich edycji Guitar Hero i tamtych przycisków było jakby w jednym rzędzie były ustawione, więc tutaj to wygląda tak dosyć bardziej realnie, przynajmniej jak dla mnie. No i pas, na którym możemy zawiesić naszą e, gitarę. Dobra, adapter jest podłączony, podłączyłem do z tyłu e, konsoli. Uruchamiamy gitarkę, sparowała się, jest zalogowano. Studio, które wydało tą grę, to Activision, więc dosyć znany deweloper. I teraz tutaj mamy do wyboru wersję live albo T V, czyli koncert albo teledysk, krótko mówiąc. Weźmiemy sobie live. Po kolei lecimy sobie, ja tu już odblokowałem, trochę dużo nie grałem. To jest taka gierka bardzo fajna, przynajmniej jak dla mnie, na imprezy, jak przyjdą znajomi, wtedy wyciągamy tą gitarkę i challenge, komu lepiej pójdzie. Samemu oczywiście, jeżeli jesteście fanami muzyki i właśnie chcieliście być kiedyś gwiazdą rocka, tak mówiąc w skrócie, to jest to też dla Was. No i start. Tutaj oczywiście są też różne poziomy trudności. Jest, jesteśmy na koncercie. I w tym momencie tutaj, co jest na, wyświetlane na ekranie, musicie trafiać przyciskami, co nie? Równocześnie z naciskając, czajcie?
I tak sobie gracie. Oj. Trochę skrzypi, nie? <laughs> Muszę nasmarować ją. Tutaj trzymacie. Jeżeli macie zwiększony poziom trudności, to oczywiście tych kombinacji przycisków jest dużo więcej. Teraz to, co nacisnąłem, to przycisk Power i w tym momencie zyskuję dużo więcej punktów. Kiedy naładuje się ta tarcza po lewej stronie, ten przycisk Power po prostu wciskacie. Oj, pomyliłem się, kurczaczki. Człowiek po robocie, po całym dniu, to tak jest. Tak jak widzieliście, ta gitarka naprawdę daje radę, daje dużo frajdy, dużo radochy, co jest istotne na tym kanale, a więc havefun. Ja bawię się tutaj naprawdę bardzo dobrze podczas gry w tą gierkę o tytule Guitar Hero Live. Jest to specyficzna wersja tej gry, trochę inna od tych poprzednich części Guitar Hero, ale nadal daje radę. Co chciałem Wam pokazać w tym filmie? Ano to, że na PlayStation pięć możemy uruchomić taką gierkę z gitarą i sobie po prostu pograć. To jest naprawdę, naprawdę bardzo świetna zabawa. Jest też na przykład gra, którą można śpiewać, a więc możecie zrobić na imprezie czy w domu z rodziną koncert albo solowy też może być. Więc, no i ta gierka też poprawia według mnie koordynację i refleks. Gierka dla każdego, dla dużego i małego, dużo zabawy, dużo frajdy. Poczuj się jak rockman, rock and roll, jazda i do przodu. Tytułów tutaj jest naprawdę bardzo, bardzo dużo. Gitara, jak słyszeliście, trochę skrzypi. Ja jej długo nie używałem. E, teraz nie, ale no, wyrobiła się już trochę. Ale naprawdę dosyć długo stała koło telewizora, nieużywana, jakoś nie było czasu, nie było okazji, ale chyba do tego wrócę. Przypomniałem sobie, jakie to jest fajne. Im dłużej w to gracie, tym Lepiej ogarnia się te wszystkie przyciski, już się tak człowiek potem nie myli. Na początku faktycznie jest to dosyć frustrujące i męczące, bo te przyciski no, potrafią się, potrafią się mylić, szczególnie na tych wyższych poziomach, gdzie tutaj w tym momencie miałem same dolne, a potem dochodzą jeszcze górne, więc no, można się naprawdę zmęczyć e, przy tej gierce. No to tyle ode mnie. Jeśli się podobało, to zostaw łapę w górę, komentuj film i widzimy się w kolejnym odcinku. Siema!